I will never give up, I will never give in. Everything I do, yeah, I do it with conviction. I've been on a mission, I ain't never quitting. Everything I do, yeah, I do it with conviction. I believe in free will, I make choices that lead to it.
Co robić teraz? Co ja z tą kasą zrobię? Na pewno sobie kupię nowe auto, które już praktycznie sobie, no, upatrzyłem, ale nie teraz, raczej nie kupię, tylko później. Cześć przyjacielu, mam... Ty poczekaj, poczekaj, nie, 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 zostaw, zostaw. Kurwa no, chuju jebany. No spier... Ale ty potrafisz być chujem, nie?
Co?
To jest za karę, kurwa, co, co ja ci zrobiłem, że ty mnie zabiłeś?
Co? Bo chciałem zacząć wojnę. <laughs>
Ty kurwa, ja ci zacznę wojnę, to będziesz...
E, sam mówiłeś. Z jutro zagrajmy deathmatcha. No i co?
No tak.
Praca zrobiona jest.
No dobra.
Praca jest zrobiona.
Dobra, praca zrobiona, czas na przyjemności.
No.
Cześć to kurwa. O kurwa nie?
<laughs>
O nie.
Nie, nie, no kurde, nie.
O. Chujki w dupę, tyle powiem.
Nie. Kurde, miałem strzelić.
<laughs>
Na jeden deathmatch sobie pozwolę przed wyjściem. Czemu nie? <laughs> Kurde, miałem skoczyć, nie! A o ja ci jeszcze lepiej!
O kurwa.
Popełnię samobójstwo.
Ja już powinienem mieć dwa.
<laughs> Jak?
Czemu ja mam zero, jeden, przepraszam.
<laughs> No bo popełniłeś samobójstwo. Odjęło ci jeden. Dobrze.
Oszustwo, kurwa.
No jak? Dostałeś przecież!
Nie dostałem, co ty kurwa pierdolisz?
No, u mnie poleciałeś! Eee, poleciałeś u mnie!
Dostałem, ale oberwałem chyba tylko w piętę, bo zabrało mi tylko trochę życia. To nieźle poleciałem, ci powiem.
Wysadza! Jak? Jak?
Jebno!
Jak?
Trzeba by... Z tego dawaj klip, klip, zrób klip, klip zrób.
Jak?
No tutaj było to, wiedziałeś, ty stałeś koło tego.
Człowieku!
Ty stałeś kurwa koło tego.
Człowieku! Człowieku, coś ty mi zrobił, ja się pytam.
<laughs> No to kurwa, widzisz to? Widzisz to?
Dostajesz za to pałką dodatkowo. Masz!
Jebnąłem w to i ty, i ty kurwa nie żyłeś.
Masz!
Jebnąłem w to i ty, ty tam stałeś blisko, a, a że cię ten, to co to moja wina jest? Zrobisz z tego klipa, będzie klip fajny, będzie klip, jak cię roz, rozsadzam. A ty nie wiesz co się dzieje, ty nie widziałeś co się dzieje, nie?
Nie! Masz!
Kurwa.
Zemsta jest słodka.
Jeb się.
Masz. Masz! Nie! Ma, masz! Nie!
Dobrze, musi być z tego klip. Nie ma innego wyjścia.
Chodź tu! Gdzie ty jesteś? Chodź tu!
Idę. Idę.
No kurde!
Idę. Dajesz. Dajesz, Grażyna.
Mhm.
Nie przystajesz, dawaj. To już się kameruje. Au!
<laughs> Ale go lata! Super! <laughs> Nie, nie! Nie! Nie, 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 nie!
O kurwa, chuj ci w dupę.
Masz, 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 masz!
O!
Ty jeszcze żyjesz? Kurde! Ale nie...
A co myślałeś, że mnie zabijesz takim czymś?
Ale mi to wyobracało, ja nie mogę.
Marnie, Mareczku. Co jest? Halo? A... Wygrałem. <laughs> Zrób z tego klip, będzie piękny, jak, jak cię detonuje.
Tak.
Ale ty sobie nie widziałeś, co się dzieje? Wiesz co ja wiem? Chodź, pokażę ci.
Co ty zrobiłeś?
No chodź. Zrób z tego klip, to, to będzie, to ci pokażę najpierw, zaraz. Chodź, patrz.
Zrobiłem.
Tak, zrobiłeś, będzie dobrze, fajnie, patrz. Jebnąłem w to, takie coś.
Człowieku, coś ty zrobił.
Jebnąłem w to, tak po prostu tak o i wybuchło, nie? I cię rozsadziło.
Ja nawet nie wiedziałem, że ty tam stoisz. Chciałem w ciebie trafić, a trafiłem w to. Myślałem, że tego i patrzę, wy wysadziłem cię. To moja wina? Au! A to za co?
Masz, siedź tam, siedź.
No.
No masz. Nie, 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 ja nie idę. E, e. Nie ma szans, nie idę.
To wiesz co?
Mm.
Zabiłeś mnie dwa razy. Chodź tu, szmato.
Chciałbyś.
No co jest, kurwa? Oszu... <gasps> Chuj ci w dupę! Nie!
<laughs> Kurde, ja no chyba nie. No ten skacze nad tym. Nie lubisz siary, dobra? <laughs> Kurde. No, człowieku, daj się ten trafić, dobrze?
Au!
<laughs> Nie sądziłem, że takie trafienie, ale okej.
Chodź tu, kurwa. Chodź tu! Chodź tu! Ej, ja literally w takie coś trafiłem, w taki ten i to cię jebnęło, nie? Myślisz, że to mi coś zrobi? Co?
<laughs> Myślisz, że to sobie? <laughs> Palisz się, super. No prawie obok.
Ja nie wiedziałem, że to, że to coś się... Nie wiedziałem, że to robi cokolwiek.
<laughs>
Czekaj, muszę podłączyć pada. Kurwa, odłączono do DualShock cztery. Jebany chuje.
No, kurde. A masz tym. Masz tym. No.
Ty oszuście. Chodź tu!
<laughs> To się specjalnie rusza. <laughs> Kurde. Czy to się ruszać, dobra? No nie, no nie. Nie!
<laughs>
Kurde, przestań się ruszać, dobra?
A co chcesz zrobić?
Serio?
O!
Gratulacje! Gratulacje!
A ja myślałem, że tego rzuciłeś gazem łzawiący.
Gratulacje! Brawo, Chris! Pomysłowości po prostu, gratulacje.
A to nie ja... To nie ja zrobiłem, to ty.
No tak, ale myślałem, że się będzie spodziewać. No, ku... nie! Przycięło cię, do widzenia.
A miałeś wychodzić!
To chodź tu. Kurde. No, sam chciałeś deathmatch, no to proszę bardzo. Na, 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 na zasady.
Nie takie deathmatch.
No ja wiem o tym, ale... Coś ty zrobił?
<laughs>
Can you hear me calling? Am I wasting time? I can hear the echoes left with no reply. Can you hear me calling? Left inside my mind. What was once a fire, now the embers lie goodbye.